Och, jaki piękny domek dla lalek. Phoebe i Roxy chcą go jednocześnie. Dziewczyny, ale domek jest tylko jeden. Jak go podzielicie? O nie, rozpada się na naszych oczach. Przestańcie! I po wszystkim. Domek jest zniszczony. Wiem, co robić. Hmm, nieźle. Masz tu kasę. Co? Ja też mogę zrobić domek. Znalazłam idealne pudło na śmietniku. Ups. A! Szczur! Skąd się tu wziął? Jaki słodki! Przestraszyłeś Phoebe. Jesteś taki mięciutki. Zatrzymam cię. Ale póki co musisz sobie iść, bo Phoebe się ciebie boi. Teraz nadszedł czas, by zrobić domek. Bierzemy nóż i wycinamy z kartonu wszystkie potrzebne detale. Super! Ja też będę miała trzy piętra i dach. Gotowe. Teraz pomalujemy cały domek. Będzie biały. Piękny kolor. Podoba mi się. Teraz dach i pozostałe elementy domku. Tak, świetnie. Mój będzie tak samo ładny jak ten u Phoebe, ale nie będzie nic kosztował. Sam, do mnie! Pomaluj mój domek na różowo. Zobaczmy. O, jaki zachwycający kolor! Jak pięknie! To jest to, czego chciałam. Pasuje idealnie. Masz tu zapłatę. Teraz dodajmy piękne ramy na oknach. Złoty dach i koronę prosto na sam środek domku. Podoba mi się. O, Phoebe, twój domek tak pięknie błyszczy. Ja też chcę zrobić piękną fasadę domku. Na początek przykleimy na nią czerwone kwadraciki. Będzie wyglądał, jakby był z cegły. Dach będzie kolorowy. Ekstra. Dodajmy piękną kokardę.
Moja piękna, bogata Barbie będzie mieszkać w tym domu. Wow! Tylko spójrz! Będzie ci tu wspaniale! Zjem sobie loda. Mmm, jaki pyszny! Uwielbiam lody. O, już się skończył. Co to? Drewniany patyczek? Doskonale! Przyda mi się. Pomalujemy go. Teraz przykleimy go na karton. Wow! Wyszła tęczowa podłoga. Dalej użyjemy gąbek, z których zrobię fajną kanapę. Ale nie mogę jej tak zostawić. Będę musiała poświęcić swoją koszulkę, żeby kanapa wyszła piękna. Co? To świetny pomysł. Poza tym to tylko mały kawałek mojej koszulki. Wow, kostka Rubika. Będzie pięknym stolikiem kawowym w salonie. Postawimy tu kaktusa, rozłożymy dywan, powiesimy obrazki i półeczki. Tutaj ustawimy kwiatka. No i prawie gotowe. Wszystko wygląda bardzo fajnie. Teraz pomaluję ściany. O, mam zegarek. Powieszę go na ścianie. Teraz to prawdziwy zegar. Powiesimy jeszcze klamerki, do których przyczepimy ubrania mojej Barbie. Pięknie. Wszystko wyszło idealnie. A co tam u Phoebe? Wow! Jak cudownie! Chciałaś powiedzieć luksusowo? Tak, moja Barbie ma wszystko, co najdroższe. Spójrz na te meble od projektanta. Złoto i kryształowy żyrandol. Sam przynieś trawnik. Widzicie to piękne podwórko i płotek? Rozłożymy też czerwony dywan. Moja Barbie będzie prawdziwą gwiazdą. O tak, podoba mi się. Ja też mogę zrobić płotek. Będzie z patyczków po lodach. Skleimy je ze sobą, malujemy i... Tadam! Moja Barbie nie jest taka popularna, ale na pewno jest szczęśliwa. Fu, śmierdzi ubóstwem.
Czekaj, mam pomysł. Bierzemy karton, wycinamy drzwi i ustawiamy na środku pokoju. Podzielimy go. Jedną połowę pokoju malujemy na żółto, a drugą na różowo i niebiesko. Gotowe. Teraz bierzemy moje Lego. Patrzcie, co zrobię. Trzy, dwa, jeden. Wanna! Udało się. Dorzucę sporo kaczuszek i plakat z jedną z nich. Tu będzie toaleta. I ludzik z Lego trzymający papier. Tu postawimy pralkę. Tu kosz na bieliznę. Moja Barbie ma teraz swoją łazienkę. A teraz wymyślimy coś do drugiej części pokoju. Już wiem, potrzebuję gazety. Wycinamy z niej ładne zdjęcia i obrazki i kleimy na ściany. Właśnie tak. Tu rozłożę miękki dywan, tu łóżko, a tu nocny stolik. Powiesimy parę półek. Zrobię jeszcze balkon z kwiatami. O, tu jest tak pięknie. O, znowu zrobiła pokój ze śmieci. A moja Barbie ma wszystko hmm. najdroższe. Mam świetny pomysł. Zrobię zjeżdżalnię prosto do basenu. Będzie się budzić i od razu zjeżdżać do basenu. To świetny pomysł. Jestem geniuszem. O, taka jestem zmęczona. Muszę się zdrzemnąć. Sam dokończ wszystko za mnie. Y, oczywiście, panno Phoebe. Na trzecim piętrze będzie sypialnia. No, nieźle. Czas na trzecie piętro. Już wiem, co tu zrobię. To będzie pokój do imprez. Tutaj zawsze będzie grał D J. Jak fajnie! Moja Barbie uwielbia tańczyć. Barbie, chcesz się pobawić?
Okay!
Co? Oczywiście! Potańczmy razem.
Y, co to za hałas? Zrobiliście imprezę beze mnie? Ale i tak jest super! Uwielbiam tańczyć! Pobawmy się! Dziewczynki skończyły robić swoje domki. Napiszcie w komentarzach, który domek spodobał się wam bardziej. Phoebe czy Roxy?
Mmm, jak pięknie! A masz! A... O nie! Mój przyjacielu, wszystko w porządku? Zaraz ci pokażę. Och, tego właśnie potrzebowałam.
Chwileczkę! Oto dach.
O tak, brawo! A ja wszystko zrobię samodzielnie. <laughs> Gotowe! Tu będzie nasz parter. Drugie piętro, trzecie i dach. Ach, troszkę się zmęczyłam. Beznadzieja. Mój dom będzie piękniejszy. Będzie najpiękniejszy w sąsiedztwie. Oto okno. Zrobimy złotą willę. Mój mały przyjaciel zasługuje na to, co najlepsze. I jeszcze więcej złota. Właśnie tak. Co myślisz, Mia? To naprawdę piękne. Ale ja też mam pomysł. Zobacz. Mój dom będzie bardzo kolorowy. Mam tu piękne markery. Wow! Bardzo mi się podoba. To niesamowite. A teraz czas ozdobić dach. Użyję do tego kolorowych kredek. Widzisz, jaki jest teraz stylowy? Co myślisz, Janice? Janice? Ha? Okej. Racja. Wow. Mój dom też będzie udekorowany. Wow, spójrz na te złote labubu. Są wspaniałe. Idziemy dalej. Muszę przeliterować labubu. Niesamowite. Piękne. Mój dom też jest super, prawda?
Podoba ci się? O! A ty lubisz swój nowy domek? To znaczy, że tak. Ojej, jak tu zimno. O, jest ci zimno?
Tak, bardzo zimno.
Nie płacz, mam pomysł. Będziemy mieli kominek.
A-a.
Jednak nie. Zrobię wszystko o wiele lepiej. To jest to. Możesz usiąść.
Aha, idealnie.
Cieszę się, że ci się podoba. Hmm. Ja też będę miała kominek. I już go mam. Rozpalamy. Ups. Ojej, nie przemyślałam tego. <laughs> Co robić? Już wiem. Użyję sznurówek. Są pomarańczowe i wyglądają jak płomienie ognia. Teraz jest o wiele lepiej. Siadaj sobie, Labubu.
Naprawdę mi się podoba. Dzięki.
<laughs> To śmieszne. Przygotuję salę kinową. No i co powiesz? Jak ci się podoba? O nie! Ten film jest dla ciebie nieodpowiedni. Jedną sekundę. E, zaraz hmm. wszystko naprawię. Dziękuję. Od razu lepiej. Film przygodowy z Labubu. Ten na pewno ci się spodoba. No i co?
<laughs> Takie zabawne.
Odejdź stąd. Chwileczkę. Ja też zrobię coś niesamowitego. Mm, to nie działa. Muszę pomyśleć. O, już wiem! Potrzebuję troszkę materiału. No i światła. Wow! Podoba ci się?
O rety.
E, ups.
Ojej, potrzebujesz łóżka. Zaraz wszystko przygotuję. Zobacz. To jest dla ciebie idealne.
A, nie, nie takie.
Mm, okej. No to... Może to? Nie. O, to jest wspaniałe! Jak przytulnie!
To prawda.
Ojej, tak mi szkoda mojego labubu. Co robić? Mm. Chcę, żebyś miał wygodne i przytulne łóżko. Już wiem. Bierzemy się do pracy. Potrzebuję gąbki. Aha, okej. I proszę bardzo. Mamy łóżko, ale czegoś zdecydowanie brakuje. O, racja! Jest i kocyk. Dodam jeszcze trochę dekoracji. I gotowe. A co tam u Janice? Co? Okej. Kontynuujmy. Mój labubu potrzebuje garderoby. Ozdobię mu też pokój. Pięknie tu.
Hmm. Pozwól, że zagram na pianinku.
Hmm. No tak. Ja też zrobię szafę. Co mamy w środku? Ojej, nic. O, mam pomysł! Sama zrobię ubrania dla mojego labubu. O, spójrzcie, jaka piękna sukienka. I marynarka. Zapełniłam już szafę. Ten pokój jest teraz taki przytulny.
Wow! Mam szafę! Ja też mam.
Hmm. Powieśmy to na ścianie.
O, jestem... Jestem głodny.
O, chcesz coś zjeść? Hmm. Tu jest lodówka.
U,
Och. O nie. To nie był mój najlepszy pomysł. Ale mam plan. Zrobimy kuchnię. Wszystko urządzam. Ups. Hmm. O! Czekaj. Mamy kanapkę.
Mmm, pyszna.
Ja też coś przygotuję. Mm, nie. Patrz, Mia. To jest idealny rozmiar stołu. Kilka krzeseł. Wow, to wygląda niesamowicie. Wszystko udekoruję. O, to mój labubu. Smacznej herbatki.
O, rety, fajnie.
Co? O nie. No tak nie może być. Trzeba się wykąpać. Wspaniale.
<laughs> Woda! Ekstra!
Teraz lepiej. Poczekajcie chwilę. Mam tu roślinkę. Zrobię coś naprawdę fajnego. Właśnie tak. I moja wanna jest gotowa. Super, co?
Bardzo mi się podoba. O, nieźle.
Hmm, mam pomysł. Wszystko włączę. A, no to ja też zrobię coś z moim dachem. Tadam! Jak ci się podoba? Wow, to jest piękne! Dom na drzewie z huśtawką. Nieźle, co? O! A, ja, ja też mam swoją własną rozrywkę. Spójrzcie na ten diabelski młyn. No, jest fajny. Wspaniały! Nasze domy wyglądają przecudownie. Zgadzam się. Są niesamowite. Jeśli podobało Ci się wideo, to daj lajka, zostaw komentarz i subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia, pa pa!